Cześć! Ford Focus jeden pięć EcoBoost czy Seat Leon F R jeden cztery lub jeden osiem benzyna, tak do czterdziestu pięciu pięćdziesięciu klocków. Dobre, dobre, no to słuchaj ta. Focus M K trzy z jeden pięć EcoBoost to już fura po lifcie. Silnik ma sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt dwa kunia. I się zaciera, psuje i tak dalej. No, to usłyszysz w komentarzach. A dlatego, że to delikatniejsze silniki i wymagają porządnego serwisu olejowego. Max to piętnaście tysiaków i dbania o układ chłodzenia. Masz sedana, kombi i hatchbacka. Do czterdziestu klocków kupisz sobie świetne auto w niezłym stanie. Ma niezły wypas i fajnie jeździ. Seat Leon F R. W tym budżecie to śmiało trafisz na jeden cztery sto pięćdziesiąt kunia, ale też jeden osiem znajdziesz. Masz sześciobiegowego manuala, ale dwa rodzaje D S G. Sześciobiegowy w jeden osiem i siedmiobiegowy w jeden cztery. Obu krytycznie trzeba wymieniać olej, nawet w tej z suchymi sprzęgłami. Masz kombi, hatchback, spory bagażnik, niezłe wyposażenie i całkiem fajny wygląd. Co ja bym wybrał? Oba wyglądają dobrze, ale ja bym brał Leona. Dlaczego? Bo zarówno jeden cztery, jak i jeden osiem to już są świetne konstrukcje i zadbane śmigają idealnie. Focus ze swoim EcoBoostem też jest ok, ale silnik jest bardziej delikatny niż T S I i zaniedbany potrafi sobie pęknąć tuleja w bloku. Musisz dbać o olej i układ chłodzenia, a będzie spoko. Zadbane i serwisowane latają bez problemu. W obu przypadkach szukaj opcji z polskiej dystrybucji.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz osiemdziesiąt procent mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
Dzięki i zdrówka.